Witam Was serdecznie w poraneczku takim. Chciałem Was po prostu poinformować, bo ostatnio ruszyliśmy z akcją tą powpikową, do końca roku trzeba je zużyć i wymyśliłem sobie, że w tym roku na święta rozlosuję Wam nagrody i myślę, że w przyszłym roku troszeczkę częściej będziemy takie akcje z powpikami robić. Myślę, że może co 3-4 miesiące zobaczymy i na święta jakąś większą akcję. W tym roku wymyśliłem sobie, że za powpiki. Co to są w ogóle powpiki? Powpiki to jest taka, powiedzmy, waluta za to, że siedzicie u mnie na live'ach, co 5 minut są naliczane powpiki, czasami są giveawaye. Na Montesnacku teraz mamy kwalifikacje u mnie na YouTubie, na Montesnacku są podwójnie naliczane, więc za każde 5 minut dostajecie podwójną liczbę powpików. Za to, że piszecie na czacie, jesteście aktywni, też dostajecie, więc wymyśliłem, że te powpiki, żeby w końcu jakoś wam troszeczkę to zredukować i wykorzystać je w końcu, to tutaj widzicie tą książkę Supercell Artbook, u mnie jest też na półce tam, stoi tam, no stoi tam. Więc za te powpiki od 1 grudnia na moich live'ach będziecie mogli punkty wymieniać sobie na taki los na loterię. Oczywiście cały regulamin będzie, wszystko będzie wyjaśnione co i jak. I taki los będzie można sobie wymienić właśnie za powpiki, kupić za powpiki. I później około 10 grudnia będzie losowanie. Ja jeszcze wszystko dokładnie opiszę i będzie wiadomo. Więc pierwsza książka, będą trzy książki do rozdania. Pierwsza książka właśnie będzie za te powpiki na live'ach, więc dziękuję Wam za aktywność na tych live'ach i będę chciał jedną właśnie książkę za te powpiki oddać. Druga książka będzie również za aktywność na live'ach i rozlosuję ją wśród osób, które mają największy, no wśród 15 osób, które mają największy łączny watch time oglądania moich live'ów, więc wśród 15 wylosuję drugą książkę. Więc jeżeli się zdarzy, że osoba na przykład z ticketów wylosuje książkę i osoba, która jest na przykład w tych 15 watch time'u, to będę losować drugi raz, żeby nie było, że jedna osoba dwa razy wygrywa. Więc to już są dwie książki. I trzecią książkę rozdam wśród moich wspierających. Nieważne, czy masz ten najtańszy pakiet wspierania, czy ten najdroższy. Ważne, żebyś był na Discordzie. Trzeba wejść na mojego Discorda, na rakiety, połączyć go sobie z YouTube'em, wtedy bot automatycznie w ciągu 24 godzin da ci specjalną rangę, przyjdzie, dostaniesz dostęp do specjalnego kanału dla wspierających i tam na kanale wspierających będzie giveaway, więc jedną osobę ze wspierających wylosujemy właśnie na trzecią książkę, czyli trzy książki do rozlosowania dla Was za to, że mnie wspieracie, że jesteście ze mną i w ogóle. No ale też widzicie figurkę Mega Knighta.
Figurka Mega Knighta postanowiłem, że będzie rozdana również wśród moich wspierających, ale dla tych wspierających, którzy mają minimum 6 miesięcy wspierania, czyli osoby, które mają minimum 6 miesięcy wspierania na moim kanale, będą mogły wziąć udział w wylosowaniu tej figurki Mega Knighta, więc jeżeli chcecie na przyszły rok, bo na przyszły rok w grudniu również coś wymyślę większego z figurką lub jakąś inną paczką, to wspierajcie mnie, żebyście sobie ten nawet najtańszy pakiet. Myślę, że w przyszłym roku zrobimy minimum jakiś miesiąc i może jakiś większy pakiet, więc na razie robię to w ten sposób, że minimum 6 miesięcy wspierania osoby, które nawet nie wiedząc o tym, że będzie coś takiego w grudniu, mnie wspierają i są ze mną, więc robię to taki ukłon dla nich, więc 3 książeczki i figurka Mega Knighta w grudniu trafi do kogoś z Was w Wasze ręce. Tutaj przy figurce już nie będę robił tak, że osoba, która wygrała książkę i była wspierającym i wygrała Mega Knighta, że będzie jeszcze raz losowo. Nie. Tutaj już Mega Knighta traktuję jako oddzielny, więc jeden ze wspierających, który może i wygrać książkę, i może i wygrać figurkę. A w przyszłym roku myślę, że co 3 albo 4 miesiące zrobimy jakąś atrakcję dla powpiki na live'ach i coś dla wspierających, więc myślę, że warto chyba czasami ten najtańszy pakiecik kupić i powspierać, bo ja też to i właśnie na takie akcje wydaję i zbieram na turnieje, na ligę, więc no, dziękuję Wam za wsparcie. Ja sobie pieniądze do kieszeni biorę z innych źródeł YouTube'a, troszeczkę inwestuję w kanał i inwestuję właśnie w Was, w turnieje, to wszystko, więc też troszeczkę się teraz uzbierało więcej, więc chciałbym Was wynagrodzić troszeczkę za to wszystko i zrobić takie akcje sobie. Będę teraz już budżet wiem, jak będę planować, więc to, co sobie uzbieram na przykład z wyświetleń, to, co sobie uzbieram z kodu, będę już wiedział, jak dokładnie przeznaczać tutaj na zabawy z Wami. I zapraszam Was na kolejne live, bo w grudniu będzie tych live'ów więcej. Zresztą już widzieliście ostatnie dni, te live'y są troszeczkę spontaniczne, przeważnie tak wieczorami po 18 lub po 18. Wczoraj był chyba dosyć późno, taki spontaniczny, bo się nie spodziewałem, że zrobię, bo miałem się wychillować, tam drineczka walnąłem, <laughs> więc było wesoło na live'ie, więc no, mam nadzieję, że ten przyszły miesiąc będzie atrakcyjny i od stycznia również ruszamy z edycją koszulek znowu za powpiki, bo te nagrody będą zamawiane przez Amazon Polski i będę mógł wpisać wasz adres. Oczywiście, jeżeli wyrazicie zgodę i tam wszystko regulamin będzie, to wyślę wam to poprzez Amazon, więc nie będziecie musieli długo czekać, bo koszulki jak z Wielkiej Brytanii idą, to szły nawet, paczka do Piotra szła chyba 7 miesięcy, koszulki 2 miesiące, więc różnie to bywa przez ten Brexit, przez tę pandemię i w ogóle.
Więc dobra, żeby was nie zanudzać, jest czwartek rano, kiedy to opuszczam. Ja dzisiaj idę do pracy, ale tylko na pół dnia do pracy idę w czwartek, ponieważ mam dzisiaj drugie kwalifikacje Montesnack o godzinie 18 i przypominam Wam, na Montesnack, na live'ie powpiki są podwójnie naliczane, więc serdecznie Was zapraszam do kibicowania swoim ulubionym graczom oraz zbierania powpików. Pewnie Wam się na pewno przydadzą nieraz. W styczniu, 1 stycznia wyzerujemy wszystkie powpiki i będziemy od stycznia na nowo zbierać. Że będzie noworoczny live też, zobaczymy. Więc mam troszeczkę pomysłów w głowie, tak jak mówiłem, ja nie zawsze mogę sobie ustalić, że w ten dzień robię to, w ten dzień to, bo też mam inne po prostu obowiązki domowe i no mi jest trudno to planować, tym bardziej, że ja mówię, YouTube nie jest moją pracą, YouTube to jest moje hobby, więc ci, co duszą grosza z YouTube'a, mogą sobie inaczej planować ten czas i mogą poświęcić cały dzień na granie, live i tym podobne. Dobra, trzymajcie się cieplutko, miłego dnia. Ja uciekam, widzimy się, jeżeli to w czwartek oglądacie do południa, przed live'em jeszcze, to widzimy się na Montesnacku. Cześć.